Witam w upalny lipcowy dzień. W takich warunkach hortensje w naszych ogrodach trochę cierpią, zwłaszcza hortensje ogrodowe. Dzisiaj powiem, jak o nie dbam w te upalne dni, jakie zabiegi wykonuję, żeby pięknie kwitły, jak sobie radzę z chlorozą liści, która pojawiła się u mnie na hortensjach bukietowych i ogrodowych. Powiem też, co stosuję na poprawę kondycji krzewów oraz co wymyśliłam, żeby hortensje bukietowe trzymały mocno pędy, żeby nie trzeba było cały czas ich podnosić, zwłaszcza po deszczu, i mocno podwiązywać. O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam. Hortensje ogrodowe u mnie zakwitły wcześnie, trochę za szybko i trafiły akurat na falę upałów. Dlatego pierwszym podstawowym zabiegiem, jaki wykonuję, to jest codzienne podlewanie. Nawet jak pojawi się deszcz, to podlewam bezpośrednio pod krzew, ponieważ duża ilość liści na szeroko rozrośniętym i gęstym krzewie skutecznie chroni przed opadami deszczu niczym parasol. Jak widać, nie wszystkie hortensje ogrodowe zakwitają jednocześnie, niektóre dopiero są w pąkach kwiatowych. Ale bez względu na to, czy już kwitną, czy będą dopiero kwitnąć, to je nawożę i zakwaszam podłoże. Do takich typowych nawozów dedykowanych hortensjom, które rozsypuję wokół krzewów, dodaję jeszcze podlewanie siarczanem magnezu i schelatowanym żelazem, co nie tylko ma za zadanie zakwasić podłoże, dlatego właśnie magnez w postaci siarczanu, ale też uzupełnić niedobory magnezu i łatwo przyswajalnego żelaza, które w obecności magnezu staje się jeszcze lepiej dostępne dla rośliny. W ten sposób mam optymalne nawożenie, zwłaszcza że gleba w moim ogrodzie jest mocno wapienna. Hortensje były sadzone w torfie, ale prawdopodobnie już korzenie przerosły ten dołek torfem i poszły dalej do rodzimej gleby. Trzeba pamiętać, że hortensje ogrodowe nie korzenią się bardzo głęboko, ale rozrastają się na szerokość i przy dużych krzewach rozrastają się w dużym tempie. Późną jesienią czeka mnie poszerzanie stanowiska hortensji i uzupełnianie kwaśnym torfem. Po czym poznałam, że hortensje przerosły kwaśne stanowisko. Przede wszystkim po tym, że w tym roku jest bardzo trudno je przebarwić na niebiesko. W zasadowym podłożu kwitną tylko i wyłącznie na różowo. Nie dadzą się przebarwić nawet największą ilością glinu, ponieważ glin działa tylko w kwaśnym środowisku. Dlatego mam takie wielokolorowe hortensje. Ta hortensja chce się przebarwić, ale nie bardzo może. Hortensja ogrodowa Mathilde Gutges to jedna z najciemniejszych hortensji, to znaczy, że w odpowiednich warunkach kwiaty nabierają aż granatowego koloru. U mnie 2 lata temu były fioletowo-granatowe. Teraz mają szansę na zbliżony kolor tylko te późne kwiaty, które może zdążą nabrać odpowiednich składników z podłoża, ponieważ cały czas tę hortensję zakwaszam.
Drugim poważnym problemem dla hortensji ogrodowych jest palące słońce. Mimo dobrego podlewania mocne słońce pali kwiaty, a pełnego cienia w ogrodzie u mnie już nie ma za dużo, dlatego trzeba pamiętać, żeby sadzić hortensje jak tylko to możliwe w jak największym cieniu, ponieważ spalone słońcem kwiaty szybko zasychają. Nie są trwałe, tak jak te, których słońce nie uszkodziło. Jeżeli hortensja ogrodowa zakwita tak jak odmiana Diva Fiore, taką masą kwiatów, to wiadomo, że potrzebuje dużo nawozu i dużo wody, żeby utrzymać krzew w dobrej kondycji, a wtedy również kwiaty długo utrzymują się na krzewie. Ale żeby tak zakwitła, to musiałam ją okrywać w czasie przymrozku na wiosnę, wtedy gdy pąki były zagrożone. O tym okrywaniu jest filmik na moim kanale. Alarmowałam wtedy, że było ogromne zagrożenie dla hortensji, a dzisiaj hortensja tak się odwdzięczyła. A czego potrzebują teraz w lipcu hortensje bukietowe? U mnie w ogrodzie przede wszystkim wody, bo deszczu mało, ale przede wszystkim potrzebują walki z chlorozą. Hortensje odmiany Vanilla Fraise rosną silnie, szybko, ale łapie je chloroza, z którą trzeba walczyć, ponieważ powoduje drobnienie kwiatów. Samym krzewom chloroza nie robi większej krzywdy, ale kwiaty będą mniejsze, drobniejsze i mniej odporne na niesprzyjające warunki pogodowe. Szybciej po prostu będą zasychać na krzewie. Skąd wzięła się ta chloroza? Spotkałam się z opinią, że przyczyną jest uszkodzony korzeń, który ma ograniczoną możliwość pobierania magnezu i żelaza z podłoża. No, trzy hortensje przesadzałam 3 lata temu. Wtedy pojawiły się pierwsze delikatne oznaki chlorozy liści, ale jednej nie przesadzałam w ogóle i w tym roku też ma chlorozę, czyli możemy wywnioskować, że jest to wina podłoża, że zablokowane jest pobieranie magnezu. Sposób, jaki teraz stosuję, jest na tyle skuteczny, że część liści nabrała już prawidłowego zielonego koloru, zwłaszcza te szczytowe liście na końcach gałęzi. Ponieważ stosuję opryski z chelatowanym łatwo przyswajalnym żelazem i siarczanem magnezu oraz dodaję do tego nawóz dolistny dla roślin kwasolubnych, który dostarczony dolistnie ma największe szanse być wykorzystany szybko przez roślinę. Bardzo ważna jest technika stosowania oprysku. Trzeba dostarczyć tych wszystkich składników od spodu liścia, bo tylko tą stroną roślina pobiera. Natomiast jak opryskamy po górnej stronie blaszki liściowej, to wszystko szybko spłynie i nie będzie działało. Do takiego oddolnego oprysku należy regulowana końcówka opryskiwacza, nawet takiego małego ręcznego, jaki ja używam.
A dlaczego metoda oprysku jest najlepsza w leczeniu chlorozy? Już to wyjaśniam. Ponieważ chelat żelaza działa efektywnie, gdy jest dostarczony na blaszkę liściową, czyli w zetknięciu bezpośrednio z rośliną. Wyjaśniam to dla ewentualnych uwag w stylu, że opryski są szkodliwe i dla osób, na które słowo oprysk działa jak czerwona płachta na byka. Hortensje bukietowe wypuszczają wysokie, mocne pędy, na których będą duże kwiaty i całą masę drobnych gałązek zakończonych również kwiatami. Ta ogromna ilość kwiatów i gęstość krzewu nie zawsze idzie w parze z dobrym utrzymaniem pędów w pionie, które się często wykładają, zwłaszcza po deszczu. W ubiegłym roku musiałam każdy pęd podwiązywać, bo nasączone wodą kwiaty leżały na ziemi. Podczas wiązania bardzo dużo się połamało. Dlatego teraz, w tym roku, żeby ułatwić sobie pracę, wycinam całą tę drobnicę. Zostawiam na krzewie tylko te mocne, sztywne pędy, które będą w stanie utrzymać duży kwiat. Wcale nie jest mi szkoda ciąć, bo jak sobie przypomnę, ile miałam problemów z postawieniem do pionu nawet tych sztywnych pędów, bo te drobne po prostu je ciągnęły. Zobaczcie, ile wycięłam pędów. I tak po kolei. Każdą hortensję bukietową oczyszczam z drobnych gałązek. Te długie pędy można już teraz podwiązać, ale się nie musi. Hortensje wyglądają całkiem dobrze, zrobiły się zgrabne krzewy, trochę wyciągnęły się w górę, czyli zrobiłam dokładnie to, co robią w profesjonalnych szkółkach, żeby hortensje, które sprzedają, wyglądały bardzo atrakcyjnie. Ale ja to zrobiłam nie tylko dla atrakcyjnego wyglądu, ale przede wszystkim dla własnej wygody. I na tym kończę spotkanie. Do następnego razu.